Długie spotkanie i takiego
Siemanko, witam was bardzo serdecznie na moim kanale Paweł Wicki Gamer. W dzisiejszym hashtag szóstym odcinku nagram dla was grę pod tytułem Critical Striker. I jeszcze jedno, pozdrawiam wszystkich moich najlepszych widzów i ci, którzy chcieli zostać pozdrowieni. No dobra, to dzisiaj tylko dwie bitwy sobie zagramy, ale wygrane oczywiście. Jak nie, to będzie dłuższy filmik, a jak nie, to krótszy. Albo chociaż jedną bitwę se zaliczymy. Tylko jedna wygrana mnie satysfakcjonuje, żeby po prostu szybciej skończyć ten mecz i przejść do następnej gry, takiej jak Doomsday Last Survivors. Ale z tej gry to zrobię premierę, bo nie wiem, czy zdążę na live, bo jeszcze tyle misji będę miał do uzupełnienia w tej grze. Fabuła tej gry będzie bardzo długa niestety, widzowie. W niedzielę może nagram dla was, jak będzie przynajmniej ładna pogoda, to może nagram dla was, no wiecie co,
Makaron, ale wiemy, o co chodzi.
Turbo Kozaka. O ile będzie ładna pogoda, bo w sobotę nie wiem, czy pójdę, czy nie.
Kurczak z makaronem albo kurczak z ryżem. Entuzjazm odchodzi.
Dobra.
Klaudii Gruszczyk
Tutaj już są. Widzę już tutaj jakąś flankę. Zestrzel go.
Trzeba jednak stawiać na to,
Na razie 5-1 prowadzimy, a to nasza flanka. Ja jeszcze nikogo nie trafiłem, no widzowie.
Statystyki, które nam niewiele powiedzą, bo tutaj należałoby oddzielić to, co działo się w 8 gemach otwierających i 16 następujących. Zobaczmy, 13 breakpointów miała w tym meczu Julia Starodubcewa, ale one się skończyły na granicy połowy seta drugiego.
Dobrze.
Jutro Paula Badosa, Coco Gauff na początek emocji, a przed nami jeszcze wiele, wiele
Na celowniku jestem. Ja nawet nie wiedziałem, że jestem na celowniku.
Muchowa. Przerwy do Paula świat, a Zheng Andrejewa to na to czekają Chiny. My na dzisiaj już dziękujemy Państwu za wspólnie spędzony czas.
12-7.
Do usłyszenia świetnie.
Broń jest całkiem niezła. Tylko że ja muszę trafiać w swoich przeciwników. Gdzie wy jesteście? Nie mogę wejść na górę, widzowie. Nie wiem dlaczego. Na razie prowadzimy 16-9.
Enemy spotted.
W nowym Lexusie LBX każda chwila staje się wyjątkowa.
Teraz nowy Lexus J jest dostępny już od 800 zł netto miesięcznie w najnowszym kolorze.
I need support ASAP.
Zapraszamy na
Nie. On był za mną. Ktoś był za mną.
Najlepiej się temat
Dobra, dobra. Albo idziemy tam, albo tu. Wybieram tą stronę, to tu idziemy. Dobra, 3 minuty gry zleciały.
Contact! Enemy down.
28 do 14.
I need support.
Nie, on był tu za mną. Teraz z kolei tu się nie spojrzałem. Ale i tak prowadzimy, to nie ma się czym martwić. Za chwilę pewnie będzie koniec filmiku, o ile nie przegram, bo niebiescy to my, z tego co wiem.
Już 10 stron 4 prawie życie jest tyle wyjątkowych.
Zestrzelę cię. Tak, wygraliśmy i odbieram sobie paczkę. I cóż, myślę, że to by było na dziś i tyle na tym moim filmiku. Jeżeli podobało wam się mój jakże przefajny odcinek ze strzelanek w Critical Striker, to wiecie co robić. Dawajcie mi łapkę w górę, a jak nie, to trudno. Subskrybujcie dalej mój kanał, żebyście byli dalej na bieżąco z moimi filmikami na moim kanale Paweł Wicki Gamer. No i co, ja wam dalej nie przedłużam czasu spędzonego z rodziną i ze znajomymi. Trzymajcie się ciepło, cześć i pa. Oj, PS, jeszcze tutaj odbierzemy sobie paczkę. Pójdziemy sobie tutaj. No, jeszcze tutaj premię dzienną se odbierzemy raz na tydzień. Premia dzienna w tej grze jest ważna. No, to na dziś i tyle. Trzymajcie się ciepło, cześć i pa, narka, pa, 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 mordy, miłego dnia wam życzę. Pa, pa, narka.